Witam serdecznie, z tej strony Vivien Witch i witam Was na kanale, w którym każdy może znaleźć odrobinę magii. Nasz dzisiejszy temat to wolna wola. Porozmawiamy sobie o tym, czy ją mamy, czy nie mamy, a że tak naprawdę wolna wola dotyczy każdego z nas z osobna. Jest to dosyć kontrowersyjny temat mimo wszystko, no bo skoro dotyczy nas wszystkich, to każdy z nas może mieć um, osobne zdanie, osobne przekonanie na ten temat. Porozmawiamy sobie o tym w kontekście magii. Nie będę odpowiadać na pytanie, czy mamy wolną wolę, czy nie. Tą odpowiedź zostawiam y, dla Was, a więc nie przedłużając, zapraszam. A więc czym jest ta wolna wola i w jakim kontekście w ogóle będziemy o niej rozmawiać? Chodzi mi tutaj głównie o to najbardziej podstawowe znaczenie, czyli po prostu co kieruje moim życiem, co kieruje moimi decyzjami. Czy moje decyzje są naprawdę moje, czy one wynikają z X? Czy mam tą wolność, że mogę podejmować decyzje i decyzje, które ja podejmuję, są w stu procentach moje, czy są w stu procentach może nie narzucone, ale zdeterminowane przez czynniki X, że tak powiem. To jest ten kontekst, który nas interesuje. No i może też słowem wstępu powiem, dlaczego wolna wola to jest tak skomplikowany i obszerny temat. I trudno w ogóle odpowiedzieć na pytanie, czy ją mamy, czy nie. Jak możemy w ogóle skategoryzować wolną wolę? W ramach czego? Bo to nie jest właśnie kwestia tego, że powiemy, ok, mamy wolną wolę i let's go, albo nie, nie mamy wolnej woli i, i let's go. Czy w ogóle jest jakiś moment w naszym życiu, gdzie możemy nie mieć tej wolnej woli, a przez coś na przykład albo zdecydować o tym, że chcemy ją mieć i ją mamy, ale czy w ogóle, mówiąc o wolnej woli, możemy w ogóle mówić o jakimkolwiek wyborze i decyzji? Już samo to, że nie mamy wolnej woli, decyduje o tym, że nie możemy zdecydować, że tą wolną wolę mamy, mimo że ją chcemy mieć na przykład. Bo to jest coś absolutnego. A z drugiej strony, jeżeli mamy wolną wolę, to czy możemy zdecydować o tym, że nie chcemy jej mieć?
No bo skoro mamy wolną wolę, to teoretycznie możemy zdecydować o tym, że nie chcemy jej mieć, bo to jest nasz wybór, bo mamy tą wolną wolę w zakresie właśnie czego? No wszystkiego, absolutnie wszystkiego, bo skoro wolna wola jest czymś absolutnym, to my możemy decydować, dzięki wolnej woli możemy decydować o absolutnie wszystkim, więc czy możemy się wyzbyć wolnej woli, skoro to jest nasza wolna wola? No i widzicie, tutaj już są te pytania, na które trudno odpowiedzieć i pytanie, czy w ogóle da się na nie odpowiedzieć. Na pewno nie da się na to odpowiedzieć tak bądź nie, więc tutaj jest do przemyślenia, do interpretacji każdego z Was. Jak widać, wolna wola to jest naprawdę bardzo skomplikowany temat i trzeba o tym rozmawiać na poziomie jednak abstrakcyjnym, bo mówimy o czymś absolutnym, nie tylko w kwestii wyborów. Więc my nie będziemy poruszać te, nie będziemy poruszać tego filozoficznego znaczenia wolnej woli i tych aspektów. Natomiast tego, co dotyczy nas bardziej bezpośrednio, czyli w dniu codziennym, czy w dniu codziennym mamy tą wolną wolę, czy nie, jak ona się przejawia i tak dalej. Ale właściwie ciekawe, bardzo ciekawe, bo nie zastanawiałam się nad tym wcześniej, zanim zdecydowałam się nagrać ten filmik, bo czy w ogóle możemy zdecydować o tym, czy mamy wolną wolę? No bo jeżeli nie mamy wolnej woli, to nie możemy o tym zdecydować, że ją mamy, bo już z góry jej nie mamy. Ale jeżeli mamy tą wolną wolę, to czy ona jest, właśnie jak ona jest <laughs> nam nadana? To jest, to jest ciekawe, to jest po prostu najlepsze pytanie ever. Jak jest nadana wolna wola? Bo samo nadanie nam wolnej woli świadczy o tym, że my jej nie mamy. Chyba że był jakiś, nie wiem, punkt X, jakiś punkt zero, w którym my mogliśmy o tym zdecydować, czy chcemy mieć tą wolną wolę, czy nie, ale to już jest totalnie, totalnie abstrakcyjne. Więc właściwie wydaje mi się, że same te założenia, o których mówię, no świadczą o tym, że bardziej tej wolnej woli jednak nie mamy niż ją mamy. Natomiast o czym my tu rozmawiamy? Rozmawiamy o magii, rozmawiamy o manipulowaniu energią. Więc nie da się używać magii bez wolnej woli, tak naprawdę. Podsumowując, z samych założeń wynika, że wolnej woli raczej nie mamy, bo musiała nam zostać jakby nadana przez, przez kogoś, przez nas samych. Nie wiadomo. A z drugiej strony do kreowania rzeczywistości i do w ogóle używania magii, no potrzebna jest tam ta nasza wolna wola, no bo mówi, no i ogólnie wola jako Stań się na moje słowa, tak wiecie, w skrócie, no nie? Jak to, jak to teraz połączyć? Jak to teraz połączyć? Na początek omówmy sobie życie przeciętnego człowieka. I już nie mówię o mnie, o tobie, takiego zwykłego Kowalskiego, zwykłego, przeciętnego człowieka. Jak ono wygląda? Więc tak, prawdopodobnie mieszka w wynajętym albo swoim mieszkaniu, który ma na kredyt. Ma żonę albo partnerkę, z którą sobie mieszka. Pewnie ma kota albo psa. Pracuje sobie na cały etat w jakiejś firmie, ewentualnie prowadzi własną firmę, gdzie pracuje na więcej niż cały etat. No tak mi się przynajmniej <laughs> kojarzy życie przeciętnego Kowalskiego. Przyjmijmy roboczo, że tak jest. No i ta osoba sobie, wiecie, żyje, podejmuje różne decyzje odnośnie tego, co dzisiaj zje, czy zmienić pracę, czy nie, co będzie robić i tak dalej. Wiecie, codzienne daily życie po prostu. W tym życiu są też takie sytuacje, gdzie nam jako ludziom wydaje się, że to są jakby no mimo wszystko też nasze decyzje, bo się na przykład czegoś boimy i się przestraszymy. Więc mówimy sobie, że no mój podświadomy umysł podjął tą decyzję, ale to i tak jestem ja, bo podjął tą podświadomą decyzję, że się czegoś boję, bo było zagrożenie, żeby utrzymać mnie przy życiu, dlatego się przestraszyłam, przestraszyłem. No nie? Więc pytanie, czy te świadome i nieświadome decyzje są w stu procentach nasze, czy właśnie odwrotnie? Nam się wydaje, że one są nasze, a one tak naprawdę wynikają z naszej podświadomości. Ogólnie z mojej wiedzy psychologicznej wynika i wydaje mi się, że teraz świat idzie coraz bardziej w tą stronę i wszystkie badania i wszystko idzie w tą stronę, że określa się, że to raczej nasza podświadomość, nasze ukryte wszystkie jakieś właśnie lęki, traumy, zapamiętane różne rzeczy z dzieciństwa kształtują to, jak wygląda nasze życie teraźniejsze. Kształtuje to właśnie, czego się boimy, jak reagujemy na zwyczajne, losowe rzeczy i nam się wydaje, że to jest nasza świadoma decyzja, że podjęliśmy taką decyzję, a tak naprawdę ta decyzja nasza świadoma wynika z naszej podświadomości, że nasza podświadomość odkopuje jakieś zdarzenie, które kiedyś miało miejsce, którego my nie pamiętamy i podsuwa naszej świadomości decyzję, jakby rozwiązanie, jak my mamy się zachować i my przejmujemy tą decyzję od naszej świadomości i mówimy sobie, ale jestem super genialna, że na to wpadłam i robimy to myśląc, że to jest nasze, a to nie jest nasze.
Więc tak to ogólnie wygląda i jak widzimy, tutaj nie ma żadnej woli, znaczy naszej, nie ma żadnej wolnej woli. Wszystkie nasze przekonania, wszystkie nasze działania, wszystkie nasze decyzje wynikają tylko i wyłącznie z naszej podświadomości i tej podświadomości, do której my nie mamy dostępu żadnego. Najlepsze jest to, że nasze ego jest tak silne, że mówi nam, że to nie jest prawda, że to, co ja powiedziałam, to nie jest prawda, bo nasze ego ma tak silną potrzebę właśnie bycia, że no mówi nam, wmawia nam, że nie, to przecież ja, to przecież Vivien Witch siedząca tutaj, ja w moim kolorze włosów, w mojej, moi, moimi wszystkimi przekonaniami, to ja i to tylko i wyłącznie moja decyzja i mojego świadomego umysłu, który no jest połączony z ego. No a jednak, jednak jeżeli zagłębimy się w ten temat, spojrzymy w to, jak to wygląda, rzeczywiście przeanalizujemy tak dogłębnie, bez ego, nasze zachowania, nasze, jak wygląda nasze życie i tak dalej, że idziemy schematami, które nie są nasze, no dostrzeżemy w końcu to, że to nie jest prawda, że mamy tą wolną wolę właśnie na tym zwykłym, podstawowym poziomie, czyli na poziomie naszego życia po prostu, przeciętnej osoby. No i gdzie jest ta nasza wolna wola? Więc gdzie tu jest ta magia, gdzie jest to kreowanie? Bo z jednej strony mamy to życie całkowicie bez wolnej woli, gdzie nam się wydaje, że mamy tą wolną wolę. Gdzie z wszystkimi naszymi zachowaniami, naszymi przekonaniami, naszymi decyzjami rządzi nieświadome, czyli nasza podświadomość, która podsuwa naszej świadomości dalej to, co my uważamy za nasze, a nasze nie jest. A z drugiej strony mamy jeszcze wszystko to, co mówiłam w filmiku o energii wewnętrznej, czyli przebodźcowanie, natłok myśli yy, i już jawne myśli, które nie są nasze, to już nie tak, że nasza podświadomość podsuwa nam jakieś przekonania, które uważamy za nasze, tylko że w naszej głowie są myśli i w nas są emocje, które już zupełnie nie są nasze, które nawet my nie uważamy za nasze, bo my po prostu nie wiemy, kogo to jest, bo jest ich tyle, że po prostu no, nie jesteśmy w stanie wszystkich przetworzyć, wszystkich jakby zrozumieć świadomie, o czym one są, czego dotyczą i tak dalej. Więc gdzie my w naszym zwykłym, podstawowym świecie mówimy w ogóle o jakiejkolwiek wolnej woli? To już pomijając to, że mamy podświadomość jakby nieskończoną wręcz, która ma zapisane wszystkie chwile, wszystkie doznania, każdą mili, milisekundę naszego życia. Gdzie do tego jeszcze dochodzi to przebodźcowanie, nasze social media, milion myśli na minutę i tak dalej. Gdzie chcemy mówić o wolnej woli, bo No, no przykro mi, ale nie ma jej w tej sytuacji, po prostu. Więc pierwszym etapem jest oczyszczenie się z przebodźcowania i tych wszystkich myśli i emocji, które nie są nasze. I drugim etapem dopiero jest poznanie naszego wnętrza, naszej podświadomości, spojrzenie na problemy z perspektywy właśnie naszej podświadomości, z czego to wynika, dlaczego tak jest, z czego to się bierze i oczyszczenie i przeprogramowanie tego, tych wszystkich schematów, które nam nie służą, które nie są, no po prostu, które nam nie służą, bo to już w większości są nasze. A później jeszcze dochodzi kolejny aspekt, który też jest trudny, bo teraz już nawet nauka mówi o tym, że traumy są dziedziczone i są eksperymenty. I jeżeli nasza mama się czegoś przestraszyła podczas ciąży, to mogło to być tak silne, że nam się w D N A zakodowało i my się czegoś boimy właśnie przez to. To już nie są teorie, to już jest nauka, więc gdzie my chcemy rozmawiać o tej wolnej woli? A jednak możemy mówić o magii, możemy mówić o kreowaniu rzeczywistości. Więc jak to właściwie wygląda? Tak w praktyce. Wygląda to tak, że po prostu musimy wejść na ten najwyższy poziom naszej świadomości, połączenie z najwyższym ja, na poziom tego kreatora. Kreator jest poza wolą, jest poza czasem, poza przestrzenią. To są już trudne tematy, trudne słowa, bardzo abstrakcyjne, ale no musimy wejść na ten poziom kreatora i z tego poziomu kreatora mamy tą wolną wolę i kreujemy według tej wolnej woli. I no przykro mi to mówić, znaczy nie jest mi przykro, ale no muszę to powiedzieć w każdym razie. To, że zaczniemy uczyć się o magii i o alchemii i o różnych tego typu rzeczach i sobie, i właśnie ta koncepcja kreatora, ją zrozumiemy, usłyszymy i pomyślimy sobie, wow, to ma głęboki sens i sobie powiemy, dobra, to ja od teraz jestem kreatorem i, i mnie nie dotyczy po prostu wolna wola czy brak wolnej woli, bo ja jestem kreatorem i wszystko idzie po mojej myśli, zgodnie ze mną i tak dalej, i tak dalej. To niestety nie wystarczy, albo stety, <laughs> w każdym razie to nie wystarczy, żeby być kreatorem, bo już pomijając przebodźcowanie, pomijając pracę z cieniem, z naszą podświadomością, Jest bardzo, bardzo wiele innych rzeczy, które wpływają na brak naszej wolnej woli. Chociażby relacje z innymi. To już nawet nie chodzi o nasze traumy i przebodźcowanie, ale relacje z innymi. Ktoś ci powie, brzydko wyglądasz, ty już się przejmujesz, już jest koniec i kaplica. No to czy to jest taki błahy przykład, ale to ma wpływ na twoją wolną wolę, bo nie masz jej wtedy. Dlaczego pozwalasz komuś, żeby odebrał twoją wolną wolę przez to, że ci coś powiedział? Kolejny aspekt. To, że na przykład musisz pracować, bo musisz płacić czynsz i coś jeść i tak dalej. To nie jest wolna wola. Możesz sobie mówić, że okej, ty się decydujesz iść do pracy, bla, bla, bla. A masz wybór? No, no właśnie, to jest <laughs> kolejny aspekt, który mówi o tej wolnej woli. Gdzie jest ta wolna wola w Twoim życiu? Mówimy o astrologii, że nie, to są w ogóle bzdury, to w ogóle nie ma żadnego wpływu na nas, to są tylko jakieś planety gdzieś tam, bla, bla, bla. Dlaczego to ma mieć wpływ na to, kim się urodziłem, jak się urodziłem i tak dalej. Skoro księżyc wpływa na przypływy i odpływy, to dlaczego ma nie wpływać na wszystko inne, co, co się dzieje na Ziemi? Księżyc wpływa na przypływy i odpływy. Skoro księżyc wpływa, tylko księżyc, wpływa na tak potężne rzeczy jak oceany, to dlaczego ma nie wpływać na małego, zwykłego Kowalskiego, który notabene jest w większości złożony z wody, ale to już pomińmy. Skoro wszechświat działa tak, planety i wszystko ogólnie, cała grawitacja wpływa na relacje między ciałami, bo ciała między sobą oddziałowują w jakiś konkretny sposób. Wszystko od, w kosmosie oddziałowuje na siebie wzajemnie, wszystko wzajemnie się przyciąga yy, i tak dalej. Ja nie jestem fizykiem, ale podstawy jakieś tam mam. Więc skoro wszystkie planety działają tak, że one się przyciągają, bo mamy tą grawitację i każda najmniejsza cząsteczka oddziałowuje na siebie w, we wszechświecie zawsze i w każdej chwili, to dlaczego cały kosmos nie ma mieć wpływu na ciebie, nie mówiąc już o planetach, które mają ogromne masy i gęstości i tak dalej? Dlaczego to nie ma mieć wpływu na zwykłego Kowalskiego? Bo ego Kowalskiego mówi, że nie, ja jestem panem swojego losu i ja mam wolną wolę.
Tyle nie wystarcza. Przejdźmy do tego, co wystarcza. Jak wywalczyć sobie tą wolną wolę? No bo, tak jak już mówiłam, wolna wola jest nam potrzebna do tego, żeby, no żeby kreować, żeby czarować, żeby manipulować energią. Do tego jest potrzebna wolna wola, bo przyjmując, że nie mamy wolnej woli, bez względu na to, co zrobimy, czy zrobimy rytuał, czy nie zrobimy rytuału, tak czy inaczej, ostatecznie będziemy coś mieć albo nie będziemy mieć. Magia zakłada, że możemy mieć wpływ na nasze życie, na naszą rzeczywistość, na materię, na wszystko, co się dzieje. Jest to równoznaczne z tym, że mamy tą wolną wolę, żebyśmy poprzez daną praktykę, dany rytuał sobie coś stworzyli, wykreowali i tak dalej. Albo coś zmienili po prostu. Mam wrażenie, że wolna wola boli niektóre osoby. Usłyszałam kiedyś takie zdanie, które dało mi do myślenia. Wolna wola, wolna wola. Wszyscy mówią o tej woli, a co z silną wolą? Dlaczego nikt nie mówi o tym? I w tamtym kontekście ja rozumiem to tak, że wszyscy nam mówią o tym, że mamy tą wolną wolę, że możemy zdecydować o sobie, czy być dobrym człowiekiem, czy złym. I, i ta wola wolna jest nam przypisana, możemy o tym decydować, a tak naprawdę w rzeczywistości, tak jak właśnie to opisałam, w życiu codziennym nie mamy jej, jesteśmy jej pozbawieni i to tak naprawdę jest po prostu takie banalne kłamstwo, które każdy nam wmawia, żeby być po prostu dobrym człowiekiem, żeby się słuchać, żeby żyć według schematów, bo masz tą wolną wolę, więc możesz zdecydować, czy jesteś dobry, czy zły, a przecież nikt nie chce być zły, prawda? No właściwie tutaj ta silna wola jest kluczem do tego, żeby to wszystko zrozumieć, bo jaki możesz mieć wpływ na wolną wolę? Bo albo ją masz, albo jej nie masz. I tak w życiu codziennym, no trudno, trudno jest nam zapanować, mieć w ogóle wpływ na to, czy mamy wolną wolę, czy nie, skoro sobie powiedzieliśmy, że wszystkie nasze decyzje, nawet świadome, wynikają z naszej podświadomości i z tego, na co właściwie nie mamy wpływu. Natomiast już silna wola to co innego, bo skoro powiemy sobie, okej, od dzisiaj nie jem słodyczy przez powiedzmy pół roku, to jeżeli mamy silną wolę, to nie zjemy tych słodyczy. A jeżeli jej nie mamy, to zjemy te słodycze. I w tym kontekście nasze słowo jakie ma znaczenie?
I nasza wola w ogóle, jakie ma znaczenie? Nie ma żadnego znaczenia. Jest to po prostu banał. To jest coś, co nie istnieje. Więc kiedy po tym, jak dobrze wiesz, że powiedziałeś, powiedziałaś sobie nie jesz słodyczy, ty za tydzień jesz słodycze i się jeszcze tłumaczysz, że no dobra, bo mam okres, no dobra, bo coś tam, słaby dzień, dobra, tydzień nie zjadłam, to mogę, czy coś, wiecie, inne rzeczy. I później idziesz do praktyki i mówisz cokolwiek. I później mówisz, tak powiedziałam, niech się stanie. Albo jakąś, jakąkolwiek, jakąkolwiek inną formułkę. Ale opierasz to też na słowach, bo twoje słowa kreują. Gdzie kreują? Pokaż to, jak kreują. No, twoje słowa nie kreują, jak widzisz. Gdyby twoje słowa kreowały, to nie zjadłabyś tych słodyczy. I to jest niestety bolesna prawda, ale każdy, kto chce się zajmować magią na poważnie, musi to zrozumieć. Słowa to wola, wola kreuje. Więc zamiast skupiać się na y, wolnej woli, musimy skupiać się na naszej woli, naszej silnej woli, że tak powiem. I ją budować. To jest umiejętność tak jak każda inna. Budujemy naszą silną wolę i dzięki niej możemy kreować naszą rzeczywistość. Nasza silna wola ma bezpośredni wpływ na naszą wolną wolę, bo jeżeli powiemy sobie, że nie jemy tych słodyczy i utrzymamy to dzięki naszej woli, naszej silnej woli, to wtedy odzyskujemy tą wolną wolę, bo sami potrafimy o tym zdecydować. I tak to właśnie wygląda. No i jeszcze, jeszcze jedna rzecz, bardziej odnośnie wolności. Wolność nie jest wtedy, kiedy możemy zrobić absolutnie wszystko, co chcemy. Wolność jest wtedy, kiedy wiemy, jak chcemy żyć i będziemy żyć zgodnie z tą właśnie naszą wolą, tak jak chcemy żyć. Czyli wolność nie jest wtedy, kiedy możemy zjeść absolutnie wszystko na świecie w każdym momencie, tylko wolność jest wtedy, kiedy mówimy sobie: jem zdrowo, jem owoce i warzywa, nie jem słodyczy, nie jem fast foodów. I się tego trzymasz. I to jest też zaufanie do siebie, które buduję. Bo później, jak sobie powiesz, przez pół roku nie jem słodyczy, I przez pół roku nie jesz słodyczy i kiedy po tym pół roku przejdziesz do praktyki i powiesz, niech się stanie, tak powiedziałam, a więc tak jest, to wiesz, że tak będzie. To jest istota magii, wolnej woli i silnej woli. Więc na dzisiaj to wszystko. Dosyć trudny materiał, natomiast bardzo ważny. Wydaje mi się, że ostatecznie wyszło całkiem spoko i tak spójnie w miarę. Więc jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do komentarzy, zostawcie suba i widzimy się już niedługo. Pozdrawiam, cześć!